No i teraz sobie chwilę porozmawiamy, Oj. No to tak. Jak się Wam podobało w skórniku, ja się W, no? w to... nie słyszałem. Fajnie, nie? Było tutaj. Tak, tak. Myślę, my, tak sobie myślę, że jakby nie padało, byłoby chyba o wiele łatwiej, ale, ale i tak było dużo ludzi naprawdę atmosfera świetna. Myślę, że bardzo że było tyle ludzi i naprawdę energia niesamowita. Skąd pomysł waszą nazwę? Widzę, że nie macie... A nie macie wąs. Ale wiedzieli. tylko jeden wąs. O co chodzi? Ty, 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 ty. Ja skoliłam, nie ja No właśnie ja to myślę, do no, że <laughs> Ja właśnie postanowiłem, że dopuścę wasz koncert, także co <laughs> wyszło, ale sk skąd ta nazwa? Skąd, skąd nazwa? Naz nazwy były cztery. Każda była absurdalna. Cztery. I padło głosowanie, no i dyplomatycznie padło wąs Najgłupca, znaczy, najgłupca, nie, nie, no nie. Dobra, dywokacja. się nie ukrywamy, prawdziwa historia. Byłem sobie w kuchni w domu i akurat była taka akcja, że, szuk, że szukaliśmy nazwy i tak mama coś tam grzebała przy cieście, ja już się tam do ciasta, ciasta, a matka mi mówi: mi, stąd! I tak, tak. <grymka grymka> się w ogóle stało, że postanowiliście grać lokal. To generalnie fajna sprawa. Każdy osobna czy zespół? Tak, Jak to się stało, że się spotkaliście, bo że... ja, ja zawsze jakoś ciągnęłam mnie do muzyki, tak? Zawsze się spotykałam. Nie, od zawsze ciągnęła mnie do muzyki i mój tata popychał mnie w tym kierunku właśnie, żeby założyć zespół, Aż w końcu napisałam do kumpla. że nie zna jakiegoś składu, który chciałby grać? A 15 minut na... No i tak to jest, jesteśmy. No to gdzie czy możemy bardziej posłuchać, macie jakąś płytę, tonujecie nagrania. Wiem, że macie epkę na SoundCloudzie, tak, czy coś tak, Epkę na SoundCloudzie, niestety na nagranie płyty nas nie tak na, no, no na taka prawda, niestety, no. Czułamy, czułamy i czułamy. Ale... Mamy epkę wrzuconą na Soundcloudzie, w na naszym oficjalnym SoundCloudzie, gdzie można ją sobie normalnie pobrać bez żadnego problemu i można sobie Dokładnie. słuchać wszędzie. Fanpage na Facebooku. Tak, tak jest. Tak pięknie wygląda. Strony internetowe nie posiadamy. No. Niestety. Wiecie, mamy tutaj festiwal za dwa tygodnie bodajże, grają fajne zespoły i nagrodą tego przeglądu jest to, że najlepsze KFA będą grały w edycji tego festiwalu. Yeah. Także macie teraz e, swoje minutę, pół, pięć minut, ile tam chcecie, żeby się zareklamować. Jeśli... Reklama. To jest dobry powód. Czas na reklamę. Nie, jeśli... jeśli podoba Wam się nasza muzyka, to... Zgadzajcie. To, to, to głosujcie na nas, tak? Głosujcie. Nie, co ja mam powiedzieć? No nie, co, to jest. powodem, no. jak nie jestem powodem, my wszyscy tutaj jesteśmy powodem. Tak, patrzcie na nas. No, no, no. no na mnie.